XVI Ogólnopolski Młodzieżowy Festiwal Piosenki Hoffer Superhit przejdzie do historii jako ten, w trakcie którego wśród zwycięzców usłyszeliśmy nazwisko Michała Grodzkiego z Działdowa. Ta wschodząca gwiazda zajęła pierwsze miejsce.
Glorious look in her eyes, my angel of light. I was all alone with the love of my life. She's got beautiful skin, my radiant beam in the night. I don't need no light to see you shine. It's your golden eye. Oh, you slow down time in your garden. Oh.
Po dzisiejszym festiwalu jestem bardzo zadowolony. Organizacja jest na wysokim poziomie, jury jest świetne. Przyjechało również dużo znajomych z całej Polski. Festiwal oceniam bardzo super, świetnie.
Choć czasem mam dość, boi się myśli skrytych gdzieś w duszy, wciąż mocniejszych dzień w dzień, aż ją w końcu coś ruszy i popchnie do walki o ogień, co płonął i zgasł. Minął czas, kiedy miałam jej twarz, bo miałam jej twarz.
Na dzisiejszych warsztatach dowiedziałem się, jak poprawnie interpretować piosenki, jak dobierać piosenki, jak dobierać do wieku oraz jak przekazywać poprawnie emocje na scenie.
No mieliśmy rozmowy tam właśnie z tymi artystami tutaj, z jury, że tak powiem, podzieliło się swoimi opiniami. Oczywiście w dużym skrócie, bo to nie będziemy tam te 30 parę osób po kolei o każdym coś mówić, ale jakby generalnie to były takie wskazówki, żeby po prostu pisać swoje piosenki, żeby raczej starać się tworzyć swój repertuar.
Nie być odtwórcą, tylko twórcą.
No bo wiadomo, tak. Oczywiście nie jest takie proste, bo no nie wszyscy artyści piszą swoje piosenki, ale myśmy ich do tego zachęcali, bo to wtedy je wyraża mnie tu i teraz. Wiadomo, my podaliśmy to w liczbach, że na 10 piosenek jedna chwyta, także mniej więcej w liczbach tak to wygląda, czyli muszą napisać 10 piosenek, z tego jedna na pewno ma szansę gdzieś tam zaistnieć, a być może i więcej, no ale to zależy też od piosenek, ale nie warto się poddawać i warto jakby w ten no, w ten sposób, że tak powiem, poprowadzić swoją drogę artystyczną.
Działdowo, hala widowiskowa przy ulicy Sportowej, 16. edycja Ogólnopolskiego Młodzieżowego Festiwalu Piosenki Hoffer Superhit Festiwal Działdowo 2024. Mamy tutaj przedstawicieli Gdańska, Warszawy, Łodzi, Bydgoszczy, ale też tak po obrzeżach naszego pięknego kraju, Hajnówka, okolice Bielska Białej, więc no, ciężko mi znaleźć region, z którego nie mamy przedstawicieli. Jest to cała Polska. Jak zwykle święto muzyki i to muzyki szeroko rozumianej, muzyki, którą uprawiają młodzi, zdolni artyści, jeszcze amatorzy, ale też święto tej muzyki przez najwyższe, przez te wielkie M, gdzie przyjeżdżają do nas naprawdę wybitni fachowcy i znani wykonawcy. Wśród nich dzisiaj mamy gwiazdę festiwalową Golec Orkiestra, no i nasze znakomite jury, w którym zasiedli obok panów Łukasza i Pawła Golec również Janusz Radek i pani Paulina Przybysz. Formuła festiwalu obejmuje nie tylko sam występ, ocenę jury, ale też spotkanie konsultacyjne z jurorami i to jest taka może niedoceniana, ale jedna z najważniejszych części tego festiwalu, szczególnie dla tych młodych wykonawców. To, że mogą sobie porozmawiać a z czwórką tak wybitnych postaci, jest dla nich bezcenne. Myślę, że dużo ważniejsze niż ta nagroda finansowa czy statuetka, choć statuetki są wyjątkowe. Przypomnę, że jedyne w swoim rodzaju. Zostało to wszystko wytworzone przez firmę Decorglass. Jest tylko jeden platynowy słowik w Polsce i niepowtarzalna taka statuetka, także to też jest tą nagrodą, ale tak jak mówię, możliwość obcowania z wielkimi gwiazdami, możliwość zaśpiewania na tej profesjonalnej scenie w świetle Jupiterów i później jeszcze przed naszą działdowską publicznością, wspaniałą publicznością w tej hali wypełnionej po brzegi. To wszystko składa się, myślę, na wspaniałą imprezę.
I really feel that I'm losing my best friend. I can't believe this could be the end. It looks as though you're letting go, and If it's real, I don't want to know. Don't speak, I know just what you're saying. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts.
Wydaje mi się, że bardzo wysoki poziom. Wydaje mi się, że też bardzo wyrównany poziom. Wyższy poziom zdecydowanie był w grupie młodszej, czyli 13-18 lat. Taki no bardzo, bardzo można powiedzieć charakterne śpiewanie. Kilka osób wyróżniliśmy, kilka osób nagrodziliśmy, bo takie są zasady tego konkursu, ale ogólnie uważam, że naprawdę ludzie w Polsce coraz lepiej śpiewają, czego dowodem jest ta impreza, ten festiwal i gratulujemy, że tak powiem, organizatorom, że tak wysoki poziom tutaj jest prezentowany.
Przede wszystkim też jury zwracało uwagę na następujące kwestie: intonacja, czystość śpiewania, prowadzenie frazy, interpretacja piosenki, prawda? Też dla nas ważną kwestią było, na przykład jeżeli ktoś śpiewał swój własny autorski utwór, prawda? To też jest takim plusem.
dodatkowym
Druga sprawa, i sama świadomość prowadzenia, prawda, tego dźwięku, prowadzenia głosu, prawda, zakończenie odpowiedniej melodyjki. To jest wszystko bardzo istotne w muzyce. No i myślę, że ten pazur, czyli ten charakter śpiewania, bo każdy z nas ma głos, prawda? Każdy z nas lepiej lub gorzej śpiewa, ale szukamy tego, jak to się mówi, jednego rodzynka, tak zwanego pazura w tym wszystkim, co tu dzisiaj miało miejsce.
Znalazł się taki?
Znalazł się, tak. I to wszyscy jednogłośnie stwierdzili, także tutaj nie było jakichś wielkich rozbieżności. Bardzo podobne odczucia mieliśmy w punktacji, także minimalne różnice w głosowaniach, ale jakby w sensie było to takie, pokrywały się te nasze, że tak powiem, no, te nasze wyrażenia a propos tych wykonawców.
Tak.
No cóż, no, trzeba powiedzieć, że wokalistyka w Polsce ma się coraz lepiej i to jakby jest mocno zauważalne. To jeszcze wiele lat temu to zupełnie inaczej to wyglądało, ale dzisiaj, że tak powiem, jest wiele szkółek, różnych szkół wokalnych, różnych, prawda, przy domach kultury takich, prawda, ognisk jakichś jakby i to widać, że to naprawdę robi świetną robotę, bo jest tego ewidentny przykład.
Też jest dostęp do materiałów odpowiednich, prawda, do narzędzi, do odpowiednich możliwości, jeśli chodzi o technikę śpiewania, prawda.
Tak.
To jest coraz więcej spotykana sytuacja w Polsce, że ludzie z zagranicy, prawda, ze Stanów, z Anglii przyjeżdżają i szkolą naszych, prawda, śpiewu, oddychania, bycia na tej scenie, prezentacji. No to jest wszystko bardzo istotne i myślę, że dzisiaj kilka osób, które tutaj wystąpiły, czego im też życzymy, żeby osiągnęły rzeczywiście sukces, bo po to oni tutaj przyjechali, żeby później, można powiedzieć, robić to, co lubią najbardziej, czyli śpiewać i...
A warto dodać jeszcze jedną rzecz, że takie konkursy kształtują też charakter i jakby też uczą panować nad tremą, no bo scena wymaga opanowania tremy.
Tak.
Czym więcej takich właśnie, jak to się mówi, wykonów, tym człowiek bardziej panuje nad głosem, nad emocjami, nad tremą, bo tutaj trzeba Wtedy wyjść i się zaprezentować i to pozwala nam, że człowiek pokonuje kolejne bariery właśnie związane z tą tremą.
Serdecznie gratulujemy nie tylko laureatom, ale wszystkim uczestnikom tego prestiżowego konkursu. Do zobaczenia za rok.
Ja się kręcę bez pamięci. Halo, koniecznie wpadaj tu. Halo, bierz kufry nawet stóp i zaraz ruszaj. Olewaj GPS, grzej na skos, bo zajawa tu jest. Daro, zaczęli wreszcie grać. Betty, ogarnij się, bo będzie słabo. Andrew, poważny tu jest cios. Wbijaj do nas i dawaj swój głos. Dzieje się, dzieje się i będzie się działo, bo mi dziś zabawy za mało. Dzieje się, dzieje się, świat się cały kręci. I ja się kręcę bez pamięci. Opa! Jeszcze raz dobry wieczór, Działdowo!